Dzień dobry, witam Was na kanale Porady dla mojej córki Mai. Dzisiaj chciałam Wam krótko opowiedzieć o szczególnych właściwościach grzybów nadrzewnych, hub, do leczenia i opatrywania ran. Zastanawiające jest, co robili dawniej ludzie, kiedy jeszcze nie było tych wszystkich plastrów, jednorazowych opatrunków, tamponików i innych, innej wody utlenionej do przemywania rany. Zresztą notabene bardzo brutalny sposób odkażania rany. Co dawniej robili ludzie? Były tylko zioła i właśnie huby. I dzisiaj chciałam Wam powiedzieć, to jest nic odkrywczego, to jest stara medycyna ludowa, która została zapomniana już od pierwszej wojny światowej. Do pierwszej wojny światowej ludzie używali naturalnych medykamentów, naturalnych leków ziołowych i grzybowych, a w tej chwili zastąpiły te leki wyroby farmaceutyczne. I dzisiaj chciałam Wam powiedzieć o środkach, naturalnych środkach opatrunkowych dezynfekujących rany. I te głębsze, i te mniejsze. Na innych moich filmikach widzieliście, jak przygotowywuję białoporka i pniarka obrzeżonego i robię z nich herbatki i różne inne preparaty podnoszące odporność i wspomagające nasze zdrowie. Ale dzisiaj krótko właśnie o tych wysuszonych hubach, które można zastosować do dezynfekcji ran. I tutaj na przykład mam w osobnym pudełeczku, to znaczy nie ja, to jest dla mojego męża, małe kawałki e, białoporka, który mój mąż stosuje po goleniu w razie gdyby się zranił i zamiast u-, używać kamienia, który kosztuje osiem euro i starcza mu tam na trzy miesiące, do zatamowania tych małych skaleczeń, y, które powstają podczas goleniu, golenia. Takie małe kawałeczki są jedno, do jednorazowego użytku. I popatrzcie, jak taki wysuszony białoporek wspaniale będzie wchłaniał, y, wilgoć. O, popatrzcie. Y, to jest, nie myślcie, że to jest krew, to jest mój sok z jeżyn, który tutaj posłużył mi, żeby ładnie pokazać, y, kolorowo. O, dalej wchłania, jeszcze głębiej to idzie. Y, w-, y, te wszystkie huby mają tę właściwość, że działają jak gąbka, wchłaniają jakąkolwiek wilgoć, czyli jak leci krew i przyłożymy taki kawałek wysuszonego, mm, wysuszonej grzyby, to dzięki właściwościom higroskopijnym, e, ta krew zostanie wciągnięta do środka. Mało tego, obie te huby mają, e, właściwości jak antybiotyki. Mają takie substancje, które od razu dezynfekują ranę, powodują, że to krwawienie ustaje i rana jest oczyszczona. Tutaj popatrzcie, mam takie większe kawałki pniarka, które są w woreczkach i w skrzynce metalowej leżą w ogródku, dlatego że no, często się wykonuje jakieś prace ogródkowe, powstają większe rany. Mój mąż na przykład miał taki wypadek, gdzie dosyć mocno mu ta krew leciała i wtedy ważne jest, żeby przyłożyć większą taką część i zatamować tą krew. Przyłożyć i dopóki ten, ten grzyb nie jest wypełniony tą krwią, należy przytrzymywać. I warto jest w, w momencie, kiedy faktycznie to zranienie jest bardzo rozległe, powiedzieć lekarzowi, że użyło się już takiego środka dezynfekującego, który zawiera właśnie antybiotyk, i lekarz będzie wiedział, że już ta rana w pierwszym momencie do, została dobrze zaopatrzona. Jeżeli chodzi o tego pniarka, robi się też, można go zmielić w proszek i jeżeli faktycznie rana, rana jest rozległa i dużo krwi się sączy, to wtedy można bezpośrednio taką zasypką posypać tą ranę i wtedy to krwawienie ustaje i zostaje zdezynfekowane. Tyle, jeżeli chodzi o te właściwości opatrunkowe, plastrowe, dezynfekujące wysuszonych hub.